Czy kiedykolwiek czułeś się uwięziony w kruchym ciele, podatnym na choroby i ograniczenia? Czy kiedykolwiek bałeś się śmierci i niepewności, które ona niesie? Wyobraź sobie przyszłość, w której twoje ciało już nigdy nie będzie cierpiało, gdzie śmierć nie będzie miała nad tobą władzy. Jezus obiecał nam cudowną przemianę, nowe uwielbione ciało, wolne od bólu i cierpienia. Ta obietnica nie jest jedynie odległym pocieszeniem, ale rzeczywistością, która może odmienić twoje życie już dziś. Zapraszam cię, abyś ze mną odkrył, jak ta nadzieja może przynieść pokój, bezpieczeństwo i głęboką relację z Bogiem, która przemienia nasze istnienie tu i teraz. Biblia uczy nas, że ten obecny świat dobiegnie końca i nadejdą nowe niebo i nowa ziemia, gdzie nie będzie smutku, choroby ani śmierci. Aby nowy świat mógł nadejść, ten świat musi przeminąć, lecz zanim to nastąpi, coś musi się wydarzyć. Musimy usłyszeć dźwięk trąby, ostatniej trąby. W jednym liście do Koryntian 15, 51-53 jest napisane: Oto objawiam wam tajemnicę. Nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w jednej chwili, w mgnieniu oka, na dźwięk ostatniej trąby. Za bowiem trąba, a umarli powstaną niezniszczalni, a my zostaniemy przemienieni. Albowiem to, co zniszczalne, musi przyoblec się w niezniszczalność, a to, co śmiertelne, przyoblec się w nieśmiertelność. Kiedy Jezus pojawi się na niebie, anioł pański żadnie w trąbę, a my, wierzący, żywi lub martwi, zostaniemy porwani z Nim w niebiosa, aby być z Panem. To nazywamy pochwyceniem. W jednym liście do Tesaloniczan 4, 16-17 czytamy: Gdyż sam Pan zstąpi z nieba z donośnym okrzykiem, przy głosie Archanioła i dźwięku trąby Bożej, a zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi. Potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi zostaniemy porwani na obłokach, aby spotkać Pana w powietrzu. I tak już na zawsze będziemy z Panem. W Starym Testamencie dźwięk trąby miał znaczenie symboliczne. Używano jej, aby zgromadzić lud jako znak do marszu lub jako wezwanie do wojny. W Psalmie 81, 3-5 jest napisane: Zadmijcie w trąbę na nowiu księżyca, w czas wyznaczonego święta naszego. Proroctwa czasów ostatecznych wskazują, że dźwięk trąby poprzedzi Dzień Pański. W księdze Joela 2, 1 czytamy: Zadmijcie w trąbę na Syjonie i podnieście alarm na mojej świętej górze. Niech drżą wszyscy mieszkańcy ziemi, gdyż dzień Pana nadchodzi, jest bliski.
Dźwięk trąby, który usłyszymy przed pochwyceniem, służy również jako alarm dla nas, wierzących, wzywający nas do nowego życia, które na nas czeka. Dźwięk trąby oznaczy naszą przemianę z tego grzesznego świata do Królestwa Bożego, gdzie otrzymamy nagrodę za nasze czyny tutaj na ziemi. Nasza śmiertelność zostanie przemieniona w nieśmiertelność, a ci, którzy zostaną pochwyceni, będą żyć wiecznie z Panem. Podczas pochwycenia otrzymamy nowe ciało, ciało wieczne, które nie choruje, nie męczy się, nie zna grzechu i nie potrzebuje opieki medycznej. Dla tych, którzy zawsze byli zdrowi, może to nie wydawać się tak pożądane, jak dla kogoś, kto przez lata zmagał się z problemami zdrowotnymi. Jednakże, gdy nadejdzie pochwycenie, w jednej chwili wszyscy będziemy mieli ciało, które nigdy nie zachoruje. Podczas jednej z okazji, gdy nauczałem o pochwyceniu i czasach ostatecznych, młody człowiek zapytał mnie, jaki będzie ostatni znak przed pochwyceniem, ostatnia rzecz, która się wydarzy przed tym wydarzeniem. Miał błędne wrażenie, że przed pochwyceniem nastąpi jakieś zjawisko kosmiczne, ale to nie jest to, czego uczy nas Biblia. Zgodnie z jednym listem do Tesaloniczan 4, 16-17 i jednym listem do Koryntian 15. Dźwięk trąby jest bezpośrednio związany z pochwyceniem, kiedy wierzący zostaną porwani, by spotkać się z Panem. To istotne wydarzenie nie będzie poprzedzone huraganami, tornadami, zaćmieniami słońca, wybuchami słonecznymi ani żadnym innym zjawiskiem kosmicznym. Tym, co poprzedzi pochwycenie, będzie dźwięk trąby, jak opisano w jednym liście do Koryntian 15. W jednej chwili, w mgnieniu oka, na dźwięk ostatniej trąby. Ten kluczowy moment, oznaczony dźwiękiem trąby, będzie sygnalizował początek najbardziej niezwykłego wydarzenia w historii ludzkości – pochwycenia. Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak to będzie, gdy ujrzysz wierzących w Chrystusa ze wszystkich epok pojawiających się przed tobą? Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak za ostatnia trąba i zobaczyć wierzącego, który wygląda, jakby żył 200 lat temu, innego sprzed 600 lat, a jeszcze innego sprzed 2000 lat? Bo zmarli w Chrystusie powstaną pierwsi, gdy ta trąba za. Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak to będzie usłyszeć ostatnią trąbę? Czy potrafisz wyobrazić sobie radość, emocje, a może i strach, które poczujesz, gdy nadejdzie ten wielki dzień? Czy potrafisz sobie wyobrazić, jak to będzie mieć nowe ciało? Większość z nas nie jest w stanie tego zrobić, chyba że ma bardzo bujną wyobraźnię, ponieważ wszystko, co znamy, to to ciało. Sam zastanawiam się, czy poczuję się tak samo, czy będę wyglądał tak samo. Z tym nowym ciałem, co będziemy w stanie zrobić? MY, którzy jeszcze żyjemy, ludzie tacy jak ty i ja, którzy chodzimy po tej ziemi i wierzymy w Pana Jezusa Chrystusa, zostaniemy natychmiast przemienieni.
Porzucimy to ciała upadłe, zniszczalne, niegodne i słabe, wszystkie te stany wynikające z grzechu. Nasze uwielbione ciała będą niezniszczalne, pełne godności i mocy. Wyobraź sobie, jak to będzie czuć się w swoim nowym ciele. Nasze nowe ciała nie będą już naturalne, podlegające upadkowi i śmierci. Nie będą się starzeć ani nie będą podatne na choroby i śmierć. Wiele osób żyje w strachu przed śmiercią, ale to nowe ciało nigdy nie zazna śmierci. Nie będzie podlegać gorącu, zimnu, głodowi ani pragnieniu. Nasze nowe ciała będą zupełnie inne, żyjące w zwycięstwie nad grzechem i śmiercią, zwycięstwie zdobytym przez Chrystusa. Jako ciała niezniszczalne, nie będą już cię na choroby ani śmierć. Wyobraź sobie moment, kiedy usłyszysz tę ostatnią trąbę, zdumienie, radość i oczekiwanie, które wypełnią twoje serce. Trąba będzie sygnałem dla największego zgromadzenia, jakie świat kiedykolwiek widział, zgromadzenia wszystkich wierzących z przeszłości i teraźniejszości, aby spotkać Pana w powietrzu. To będzie chwila nieopisanego szczęścia, gdy ujrzymy naszych bliskich, którzy odeszli przed nami, i gdy sami zostaniemy przemienieni w nasze uwielbione ciała. W tym momencie, gdy umarli w Chrystusie zmartwychwstaną, będziemy świadkami widoku długo oczekiwanego przez wierzących. Zobaczymy wierzących ze wszystkich epok historii, od pierwszych dni Kościoła aż po teraźniejszość, świętych, którzy żyli w dawnych czasach, tych, którzy znosili prześladowania w pierwszych wiekach i tych, którzy wiernie służyli Chrystusowi przez wszystkie czasy. Czy potrafisz sobie wyobrazić, że jesteś tam, patrząc wokół i widząc, jak historia Kościoła ożywa na twoich oczach, gdy trąba rozbrzmiewa? Zostaniemy przemienieni w jednej chwili, nasze ciała, wcześniej kruche i podatne na niszczycielski wpływ czasu, zostaną przemienione w coś chwalebnego. Wyobraź sobie, że patrzysz na swoje ręce, ramiona, całe ciało i widzisz je odnowione, wolne od ograniczeń i bólu tego ziemskiego życia. Bez więcej chorób, bez więcej słabości, bez więcej starzenia się. Nasze nowe ciała będą pełne mocy, godności i niezniszczalności. Ta przemiana będzie potwierdzeniem zwycięstwa Chrystusa nad grzechem i śmiercią. Nasze nowe ciała nie będą już podlegać prawom natury, prowadzącym do upadku i śmierci. Zostaniemy udoskonaleni, odzwierciedlając chwałę naszego Stwórcy. Wyobraź sobie wolność, ulgę i radość życia w ciele, które już nigdy nie będzie cierpieć. Wyobraź sobie, że w jednym momencie chodzisz po tej ziemi, a w następnym zostajesz pochwycony w obłokach, aby spotkać się z Panem.
Uczucie zachwytu i podziwu będzie przytłaczające. Będziemy z Jezusem, tym, który umarł za nas, który zmartwychwstał i obiecał, że powróci po nas. Zobaczymy Go twarzą w twarz i będziemy z Nim na zawsze. Strach przed śmiercią, który dręczy tak wielu, stanie się przeszłością. Nasze nowe ciała nigdy nie poznają śmierci. Będziemy wolni od lęków i ograniczeń, z którymi teraz się zmagamy. Wyobraź sobie pokój i pewność, że nigdy więcej nie staniesz w obliczu końca życia, że twoja egzystencja będzie wieczna w obecności Boga. Pozwól, że żądam ci kilka pytań. Gdybyś wiedział, że pochwycenie nastąpi dziś, czy nadal nie przebaczyłbyś osobom, które były niesprawiedliwe? Czy popełniłbyś te same grzechy, które popełniłeś dzisiaj? Moi bracia i siostry, żyjcie świętym życiem, życiem pełnym oczekiwania. Bez względu na to, czy pochwycenie nastąpi dziś, czy za 10 lat, najważniejsza jest twoja relacja z Bogiem i Jezusem. Zrób krok, aby odejść od prób przewidywania dat i skup się na swojej relacji z Panem. Czy przestrzegasz Jego przykazań? Czy jesteś posłuszny Jego Słowu? Czy kochasz Boga z całego serca, z całej duszy i z całej swojej istoty? Czy kochasz grzech bardziej niż kochasz Boga? Czy kochasz przyjemność bardziej niż Boga? W tych ostatnich dniach musimy być roztropni i rozumieć słowa, które zostały nam przekazane przez Boga. Jeśli nie będziemy utwierdzeni w poznaniu Boga i pozostaniemy niewrażliwi na Ducha Bożego, będziemy miotani tam i z powrotem przez każde nowe nauczanie. Jest wielu fałszywych nauczycieli i doktryn krążących wokół. Jeśli nie wiesz, co mówi Słowo Boże, wszystko będzie wydawać się prawdziwe. Jeden list do Tymoteusza 3, 13-14 mówi: Lecz ludzie źli i oszuści będą się stawać coraz gorsi, zwodząc innych i samemu będąc zwiedzeni. Ale ty trwaj w tym, czego się nauczyłeś i w czym masz przekonanie, wiedząc, od kogo się tego nauczyłeś.